Dobra, Damian, powiedz, czego byłeś ofiarą przez...
Co, co, czego doświadczyłem? Ogólnie popełniłem przestępstwo na terytorium rosyjskim.
Dzień dobry, jestem Iwona.
Dzień dobry. A ja mam na imię Damian. I jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Chciałem bardzo szybko na światłach przejechać, głupio. E, no i przejechałem przez, e, przez kilka ciągłych linii w ogóle, kilkanaście. Bo widziałem, że tam trzy ciężarówki, zanim się one rozpędzą i tak dalej, no to myślałem, że przyjadę wcześniej, nie? I nagle pan zatrzymuje, nie? Policjant, bo to było takie skrzyżowanie właśnie z policjantem jeszcze głupie, nie? I ten, zatrzymuje mnie, dokumenty wszystkie, prawo jazdy, dowód rejestracyjny oczywiście i paszport, wszystko, nie? No i mówię, no ja źle zrobiłem faktycznie, no przepraszam, przepraszam. No nic, dał do domku takiego te dokumenty. Yy, I w tym domku siedział sobie pan, jeden, później przyszedł drugi, ale najpierw siedział jeden. No i tak siedzi, patrzy, co to za, co to za człowiek w ogóle przyszedł do niego, zawraca mu głowę. I ten, patrzy w dokumenty, no mówi, D, D, ja mu pokazuję na wizie, że na, na tej karcie migracyjnej, że tam, tam jest Damian napisane po, po, po cyrylicy, cyrylicy. No i mówi, Damian Ferenc, da. Ja mówię tam, że się urodziłem w Lubartowie tego i tego dnia. A on mówi, da, da. No i mówi, że w Rosji za takie coś, co ja zrobiłem, zabierają na sześć miesięcy prawo jazdy. Yy, później, yy, po, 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 żeby ci oddali to prawo jazdy, trzeba byłoby mi zdawać yy, jeszcze raz wszystkie testy na komputerze, te, praktyczne też, zapłacić za to wszystko i dopiero by mi oddali to prawo jazdy po sześciu miesiącach. No, plus ten testy. No i powiedział, że jak jest, jestem w Rosji, jesteśmy w Rosji, no to powinniśmy przestrzegać rosyjskiego prawa, a jak jesteśmy w, w Polsce, no to polskiego prawa by on przestrzegał. No i mówi, że no na sześć miesięcy musi zabrać to prawo jazdy, nie? No, no nie, nie da rady. No ja mówię, że w Polsce, no to mandat się dostanie, nie? A on mówi, o, sztraf, sztraf, mandat. No to ten. No to on tak zaczął coś tam pisać, jakieś dokumenty, nie? Ale tak jakieś dziwne literki w ogóle pisał. Yy, więc wydaje mi się, że w ogóle że nie uzupełniał dobrze dokumentów. I tak myśli, no dwanaście tysięcy rubli albo dwieście dolarów. A ja mówię, że no ja nie, nie, ma, nie mam dolarów, nie mam, nie mam tyle rubli i mogę ten. Yy, a on mówi dziesięć tysięcy. Tutaj płacisz dziesięć tysięcy, oddajemy ci wszystko. A jakbyś zapłacił dwanaście tysięcy, to i tak twoja chyba dziewczyna mogłaby tylko prowadzić. Moja, powiedziałem wtedy, że jesteś moją narzeczoną. To już mówiłem, że tam, że na Placu Czerwonym się oświadczyłem, nie? I tak dalej. On mówi, o, ho, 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 ho. No i właśnie, że ten mandat. A ja mówię, że no nie mam tyle pieniędzy. A on mówi, żebym wyszedł i sobie pomyślał. Wyszedłem, przyszedłem do Iwony, obgadałem sprawę.
I poszedłem z powrotem, powiedziałem, że mam trzy tysiące rubli na karcie. On mówi, że po karcie to nie, po karcie to dwanaście tysięcy kosztuje. No, dziesięć tysięcy nie mam nadal. Mówię, że mam tysiąc rubli. On mówi, że za mało. I mam sto funtów, a on się zaczyna śmiać. Bo, bo funty tutaj są taką, o, taką walutą, no, że sobie można podrzeć ją tak naprawdę. No ale siedzi, myśli, ten drugi też tak siedzi, myśli, chyba się kupił pod stołem. I w pewnym momencie pisze es em es a, później po chwili ktoś odzwania, mówi da, da. I mówi, no dobra, to niech będzie to sto, sto funtów, nie? I, i to dałem mu sto funtów, oddał mi wszystkie dokumenty i, i tak, on, on w ogóle, on taki przyjaźnie, że Damian, ty, ty z Polski jesteś, chcemy ci pomóc, żebyś ty dobrze wspominał Rosję w ogóle, takie rzeczy, nie?
Jeszcze powiedz, że ci chciał pomóc. Mówił ci, że ci chce pomóc. A to jedni łapówkarze. Tylko im chodziło o to, żeby
No. Ciekawe, czy jakbym powiedział, że, że mam osiemdziesiąt na przykład, czy, czy mniej, to nie, z osiemdziesiąt mogliby nie uwierzyć, że gdzie ja jadę, nie?
i tak więc więcej chcieli.
Mm, mm.
Pierwszy taki jest, mamy przykład jawnej łap...
Rosyjskiego łapówkarstwa w Rosji, no.
No.
Ale ten facet w ogóle jak, jak siedzieliśmy za pierwszym razem we dwójkę tylko, zanim powiedział w ogóle kwotę łapówce, to tam było takie okienko, zamknął to okienko, sprawdził, czy nikogo nie ma na pewno w tym domeczku i dopiero się mi zaproponował w ogóle pisząc na kartce kwotę, nie? I ile? Tam, czyli te dziesięć tysięcy rubli.
O ja, ja, jak beret.
No. I w ogóle wspominał Joannę Jędrzejczyk i Dominikę Kowalkiewicz. Yy, zawodniczki M M A, no i oczywiście trzech zawodników z, no, piłkarskich, Szczęsny, Lewandowski i Piątek, nie? No, to, to, to klasyk. Jedziemy do Groznego. Dzień dobry.
Oby już więcej nie było policji.
Rosjanie się śmieją z ekologii. Z, z tyłu to chyba jeszcze gorzej kopci ten.
Z funtów i z ekologii się śmieją. <laughs>
U, jedziemy dalej. Za nami taki chyba, najgor- mam nadzieję, najgorszy odcinek taki z dziurawą drogą. Naprawdę, kratery wielkie, przecież zdjęcie mamy. Jak jednej, dosłownie ciężarówka przed nami, to podwójne koło się urwało i sobie podjechało po prostu ten, na bok. I poszedłem tam pomóc, co nie? To znaczy zapytać się chociaż, czy chcą pomocy gdzieś, że mogę, przynajmniej mogę podwieźć w, do najbliższej miejscowości. To powiedzieli, że mają znajomych, że dziękują, że, że, że dziękują za pomoc. E, no ale tam naprawdę się urwało kurde koło, nie? No jest, ciężarówka o tak prawie leżała. E, a teraz właśnie przebyliśmy kolejną już kontrolę. Wjeżdżamy no już w terytoria muzułmańskie.
I za nami kontrola, tak?
Tak. Budki strażnicze i każdy samochód sprawdzany, kontrola paszportowa.
A także rejestracja.
Powiedzmy, że to była rejestracja, pan tylko przejrzał paszport, nawet mojej wizy nie odnalazł w tym gąszczu paszportowym, na którym się nie bardzo znał.
A dalej Ahmad Kadyrow. No, um, na przykład mnie się zapytał, co to za rejestracja, bo on nie zna, nie? Ja powiedziałem, że z Polski, pokazałem mu ten biały znaczek, bo jest wymagany w Rosji, żeby każdy samochód, który jest e, no, spoza Rosji, musi mieć naklejony e, właśnie emblemat z nazwą kraju w tym międzynarodowym skrótem. Tu Polska jest P L na białym tle.
No to chyba w każdym kraju.
Na przykład jak, Wielka, jak Brytyjczyk przyjeżdża do Unii, musi mieć, i Francuz jak do Wielkiej Brytanii też musi mieć, ale Francuz w Polsce już nie musi mieć.
Brytania też. Unii to też musi mieć. Nie?
Nie, nie musi mieć. Bo to jest Unia Europejska, Schengen, te sprawy. Ja, ja na przykład moglibyśmy wjeżdżać do Litwy, Łotwy, Estonię bez problemu, bez tego.
Aha. Mhm. Okej, dobra, jeszcze trzy godziny, dzisiaj tak długo się jedzie, już jest po piętnastej.
No, szczególnie, że godzinę prawie straciliśmy tam na, na tych moich trzydziestu sekundach, które nie powinienem tu czekać, a...
Szczególnie, że droga już nie... A. O, jaka czerwona woda tam. O, <laughs> straszno.
Od Wołgogradu jadąc na południe Rosji spotykaliśmy się z coraz większą ilością patroli, policji i wojska, a także punktów kontrolnych. Na żadnym z nich nie mieliśmy problemów z osobami sprawdzającymi samochód i dokumenty. Na żadnym z nich nie kozaczyliśmy, że o, my to z zagranicy i co wy tu będziecie nas przeszukiwać. Nie. Zawsze podchodziliśmy z pokorą i z szacunkiem, a także wykonywaliśmy polecenia typu zaparkuj tam i weź dokumenty samochodu i paszport. Każdy z nich miał albo pałę, albo broń, więc pewnie jakikolwiek podejrzany ruch wywołałby ich natychmiastową reakcję. Jednak oni podchodzili do nas bardzo przyjaźnie nastawieni. Widząc nasze dokumenty, nie za bardzo wiedzieli, jak się w nich odnaleźć. Pytali się, co robimy w ich okolicach. W okolicy Groznego mieliśmy nawet propozycję, żeby nocować u znajomych jednego z policjantów i z chęcią da nam numer, żebyśmy w razie problemów mogli zadzwonić i poprosić o pomoc. A jak widzieli nasz samochód, byli pełni podziwu, że już tutaj dojechaliśmy i że podziwiają naszą odwagę. Także podstawą był wzajemny szacunek i uśmiech. Tak, nawet w budce w Eliście śmiechu było co niemiara. Łapówka na wesoło. Hejo! To znaczy nie powinniśmy mówić za każdym razem hejo, bo to takie dziwne.
Dzień dobry mówimy, ale dzisiaj już nie ma dzień dobry, tylko dobry wieczór.
No, ogólnie dzień czterdziesty pierwszy.
A faktycznie, nie powiedzieliśmy tego.
No.
Mieliśmy za dużo przygód z rana.
Dojechaliśmy do Groznego. Jesteśmy właśnie tutaj tak z godzinę. Jechaliśmy całe chyba dziewięć godzin z tymi podróżami wszystkimi. Bardzo wcześnie wyjechaliśmy, późno, późno dojechaliśmy. Tutaj też mają niskie drzewa.
I jak na razie wrażenia są
Super.
pozytywne. Jest czysto, ładnie, ale już musieliśmy się ubrać na przykład w długie spodnie.
No oczywiście, że tak, nawet nie bądź zdziwiony.
I ja tak samo nawet.
Czemu jesteś tak zdziwiony? Super różowa jesteś.
Tutaj jest taki ruch samochodowy jak na tym.
Jak w Rzymie.
Albo Newskim Prospekcie w Petersburgu też. Ogólnie dwie główne ulice w tym mieście to Prospekt Kadyrowa i Prospekt Putina. A z tyłu za nami stoją, stoje, stoi nowoczesne centrum. Czyli budynki, które mają nawet sto pięćdziesiąt metrów wysokości.
I czujemy się jak w Las Vegas, bo jest super oświetlone.
No bardzo mocno. Wszystko, wszystko co się, co może, to się świeci. A ja jeszcze naprawdę chciałem powiedzieć o tych ubraniach tutaj, bo to nie jest jakaś super mega oczywista rzecz. Bo chociaż jest, Czeczenia jest krajem mocno muzu- muzułmańskim, najbardziej chyba muzułmańskim krajem w e, federacji, no, częścią Federacji Rosyjskiej.
W Rosji, tak, to jedno.
No, informacje podajemy, że trzeba się ubrać po całości. Iwona nie musi, jako katoliczka nie musi mieć chustki. Nie, tutaj mijaliśmy już takie dużo dziewczyn, które nie mały, nie miały chustki.
Ale w spodniach jakoś nie chodzą. Z tego co zauważyliśmy do tej pory. Tylko w sukienkach, tudzież w spódnicach.
Ale za kolano muszą być.
Za kolano.
Za, za kolano, za kolano. A faceci mogą chodzić w krótkich spodenkach, ale też za kolano muszą być, czyli takich rybaczkach, a to paskudne jest. Chciałem zrobić update'cik. To jest G prawda tutaj, że kobiety muszą, muszą, muszą chodzić w takich ubraniach e, zakrywających za kolano. Tutaj już normalnie palców u rąk i u nóg Iwony i u mnie brakuje, żeby zliczyć te dziewczyny, które się tak umalowały, poubierały.
Przed kolanko założyli sukieneczki. Ale sukieneczki.
Tak, cyc na wierzchu prawie. Także, także nie ma strachu.
Nie ma sprawy. W życiu, w życiu biorą sukienkę.
Że cyca nie pokażą.
<laughs>
<laughs>